Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie um, na moim kanale. Zapraszam Was na tygodniówkę dla Trygonu Wody. Um, kochani, jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to zapraszam na, te, na czytania i dziękuję, że jesteście. A jeśli jesteście tu po raz kolejny, to dziękuję za to, że wracacie. Um, I kochani, zacznijmy od e, raka, a zaraz potem będzie skorpion oraz ryby. I jest to tygodniówka na od piętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia. Um, I moi drodzy, moje drogie raczki, od czego my tu zaczynamy? Wiecie co, wy macie karty takie dosyć ciężkie, moi drodzy. To znaczy ciężkie w sensie, um, ja mam wrażenie, że wy się troszeczkę będziecie odradzać w tym tygodniu. Że to, co najgorsze, już jest za wami. E, tutaj jeszcze dodam, pamiętajcie, że to nie z każdym będzie rezonować i, i to są tylko karty. Pamiętajcie o tym również. Um, tak jak powiedziałam, tutaj przede wszystkim pokażę Wam kartę, która dla Was idzie od czarownic. Um, tutaj mamy zmianę i pójście do przodu. Więc z jakiegoś powodu, kochani, cykl w Waszym życiu powoli się kończy, jakaś faza powoli się kończy. Tutaj będziecie się oczyszczać, będziecie się być może z kimś godzić, być może będziecie coś wyjaśniać, bo to jest potrzebne po to, żebyście jak naj, najzwyczajniej w świecie mogli ruszyć do przodu. I kochani, tak jak powiedziałam, to, co jest najgorsze, jest już za Wami i Wy tak jakby zaczynacie właśnie wszystko od nowa i, i wstajecie tak jakby z, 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 z tego upadku. I kochani, to mogło być bolesne, to mogło być ciężkie, to mogło być wszystko od operacji, tak, którą musicie przejść lub przeszliście, do jakiegoś, powiedzmy, upadku w życiu, po którym się po prostu już teraz podnosicie. I kochani, w tym tygodniu może być ktoś z Waszej przyszłości, kto Wam przyniesie y, dobre wiadomości. To będzie ktoś, kto, y, kogo już znaliście, być może jakiś były chłopak, być może jakaś była dziewczyna. Oni mogą, słuchajcie, przynieść Wam jakąś ofertę, mogą Wam przynieść jakąś, y, jakąś dobrą wiadomość. Być może z nimi się musicie pogodzić, być może z nimi ich musicie przeprosić na przykład, po to, żebyście mieli czyste sumienie i żebyście mogli ruszyć do przodu. Być może to są oni. I nie żyjcie w tej przeszłości, kochani, bo może być tak, że Wy macie troszeczkę różowe okulary założone, kochane raczki, i z jakiegoś powodu możecie nie widzieć, jak naprawdę ta przeszłość wyglądała.
Tutaj mi przychodzi do głowy, że raczki mogło być tak, że nie widzicie, dlatego że Wy na przykład zawiniliście i nie chcecie tego widzieć. To nie z każdym będzie rezonować, pamiętajcie o tym. Ale może być tak, że po prostu w momencie, w którym to zrozumiecie, przestaniecie żyć w przeszłości, spadną te, spadna, spadnie ta fantazja, spadnie, spadną te różowe okulary i będziecie naprawdę mogli pójść do przodu, kochani. Ehm, Tutaj przede wszystkim, moi drodzy, tak jak powiedziałam, to będzie taki tydzień, w którym raki będą się bardzo ładnie rozwijać, bardzo ładnie iść do przodu i tak naprawdę pogodzicie się z tą przeszłością. To jest bardzo fajne i to, co wydacie w tym tygodniu, to do Was wróci. Jeśli będziecie dawać coś dobrego, jeśli pracujecie na przykład charytatywnie gdzieś albo udzielacie się charytatywnie, to tym bardziej to do Was wróci w tym tygodniu, kochani. Kochane raczki, bardzo ładnie to wygląda, bo pomimo tego, że tak naprawdę na początku może być trochę ciężko, to później to wszystko się ładnie, bardzo ładnie wyrównuje, kochani. No i zobaczymy, co tam u skorpionka. Zobaczymy, co tam u skorpionka. Skorpionki, kochane, zobaczymy, co tam u Was. No, skorpionki, ładnie, ładnie. No tutaj zostawię to, bo akurat wyleciało. I zobaczymy, skorpionki, co tutaj u Was. Skorpiony, u Was też zmiany, ale dobre. Um, kochani, przede wszystkim skorpiony, na początku tygodnia możecie poczuć, że nic od Was nie zależy. Może być dużo ruchu, dużo podróży, dużo przemieszczania się, e, zwłaszcza w takim w Waszym mieście, w miejscu zamieszkania. To nie będą podróże długie, tylko po prostu bardzo dużo takich, powiedzmy, małych e, podróży, przemieszczania się. Dużo korespondencji, dużo ruchu, dużo, dużo um, sprawy, które tak naprawdę w jakiś sposób um, stały w miejscu, nagle ruszą. I słuchajcie, one musiały postać w miejscu. Z jakiegoś powodu one musiały um, po prostu być w stagnacji jakiejś. Um, kochani, dobre jest to, żebyście, um, rada jest taka dla Was, żebyście dawali, ale jednocześnie brali. Żebyście nie zapominali o tym, że jak ktoś od Was coś daje, to musi też coś, jak ktoś od Was bierze, to musi też coś dać. I tak samo Wy, moi drodzy.
Ogólna energia, moi drodzy, jest taka, żebyście znowu patrzyli, kochane skorpiony, na to, co macie. Prawo przyciągania, tak? Tutaj, zwłaszcza jeśli macie jakieś bezduszne przepisy w tym tygodniu do, do pokonania, to patrzcie na to, co jest. Patrzcie na to, co, co dla Was przychodzi pozytywnie i to wszystko będzie, będzie tak naprawdę szło w Waszym kierunku. Kochani, pod koniec tygodnia może się wydarzyć coś, co Wami wstrząśnie trochę. Ja tutaj nie czuję, żeby to było coś, coś takiego bardzo złego, bardzo, ale to będzie coś, bardziej dla mnie to będzie coś, coś um, takiego emocjonalnego, co Wami wstrząśnie. Może być to coś związanego z domem, może to być coś związanego z, um, z kobietą w domu. Ona może jakąś wiadomość Wam przynieść, która po prostu Wami wstrząśnie i być może dlatego będziecie musieli tutaj nie bać się zmiany, bo ta kobieta może przynieść informację lub życie tej kobiety się kompletnie zmieni. Ona może też przynieść informacje, które na przykład zmienią całkowicie, całkowicie Wasze postrzeganie. Tutaj tutaj nie, nie, nie jakiś sekret, nic, nic takiego jakiegoś tam, co by wyszło, ale te informacje mogą być właśnie, właśnie takie, które spowodują zmianę. Ale coś, co się rozwaliło, coś, co spowoduje tę zmianę, rozwala się dlatego, że nie miało solidnych fundamentów. Um, I może dlatego te karty mówią też: nie bój się zmiany, nie bój się transformacji e, i pamiętaj, że jak ktoś daje, to musi też brać. To jest taka wymiana, kochane skorpiony. Um, I kto nam został? Zostały nam rybki. Zostały nam rybki na przyszły tydzień. Rybki od piętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia. Już patrzymy, co tu ciekawego od piętnastego do dwudziestego pierwszego sierpnia. Wiecie co, bardzo, bardzo ten czas jest e, taki, że ludzie się podnoszą. Widzę, że kolejny znak ma po prostu karty, które e, mówią o pogodzeniu się. Kochani, kochane rybki, w tym tygodniu przede wszystkim e, Wy możecie mieć znowu czas taki, gdzie będziecie mieć trochę czasu refleksji, trochę zastanawiania się. Być może dostaniecie jakąś wiadomość od młodego człowieka lub o waszym dziecku, która sprawi, że będziecie musieli się bardzo poważnie pozastanawiać. Tutaj, kochani, mam wrażenie, że niektórzy z Was, rybki, mogą się godzić z własnym dzieckiem.
Mogą się godzić, przepraszać być może własne dziecko za coś. Być może, słuchajcie, będziecie musieli wyrównać jakąś energię, wyrównać jakoś to, co się stało kiedyś i, i po to, żebyście mogli pójść do przodu. I tutaj, tak jak karty mi pokazują, kochane rybki, podążać za swoimi marzeniami, być może trzeba będzie się z kimś pogodzić. Ale to, że będziecie w tym całym tygodniu bardzo dużo myśleć, to tak naprawdę znajdziecie rozwiązanie i znajdziecie tę drogę. Kochani, tutaj pamiętajcie, że jeśli chodzi o przeszłość, to jest przeszłość. Nie ciągnijcie jej za sobą. Jeśli trzeba przeprosić, to, to, przepro-, to przeproście, a jeśli ktoś Was przeprasza, to też się tutaj pokazuje, wybaczcie i po prostu pójdźcie dalej. Pokazuje mi się też, kochani, że to jest Wam potrzebne po to, żebyście mogli podążać za marzeniami, żebyście nie ciągnęli ciężaru za sobą, ale również po to, żebyście mogli odzyskać swój własny spokój. Jeśli to, słuchajcie, z Wami nie rezonuje, moi drodzy, to w tym tygodniu może być tak, że będziecie podejmować ważne decyzje i może to być coś doty-, dotyczącego dziecka, nawet jego posiadania tak naprawdę. I kochani, tutaj też się nie bójcie zmian. Nie bójcie się tego, bo to, co najgorsze w tej kwestii, to już jest za Wami. I wierzcie w to, że Wasze marzenia, że to wszystko się pięknie spełni, kochane rybki, bo tak naprawdę macie bardzo fajne karty na przyszły tydzień, dlatego że ja bardzo lubię pustelnika, dlatego że on tak naprawdę przynosi piękną refleksję, piękne zmiany i tak naprawdę to, to oświetla drogę i oświetli Wam drogę, co macie robić, jak macie postępować w danej sytuacji. Więc kochane rybki, wszystkiego najlepszego na, na, na następny tydzień. Oczywiście raki i skorpiony również, jeśli to trwaliście do tej pory. I kochani, do zobaczenia w następnych filmikach.